Dzień dobry, dzień dobry. Witam z kurnika Kazika, a właściwie z kwietnika pani Kazikowej. Jestem koło oczka. Godzina jest dosyć późna, a ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, więc dlaczego by nie dać teraz? Oto jest pytanie i odpowiem na nie, bo jest dość późno, a ja jeszcze nie nagrałem odcinka dla was. I nie wiem, czy uda mi się nagrać kurczaki, choć taki miałem zamiar, dlatego że kurczaki najprawdopodobniej poszły już spać. O, widzę je, widzicie je tam w budce razem z Simonką, a tam kolejne razem z Malwiną. Stachu pilnuje, dzisiaj Stachu. Dzisiaj było gorąco. Gorąco było, Stasiu. Spociłeś się, co? Weź może ty zdjąłbyś tą czapkę w takie upalne dni. No nic. Zaglądnijmy w takim razie do kurczaków. Przez okienko tam do nich do środka. Kamerkę mam na takim selfie sticku tak zwanym, więc mam nadzieję, że uda się ją tam umieścić i podejrzeć odrobinę z życia, z wieczornego życia kurczaków. No nic, kurczaki się schowały. Malwina dała buziaka. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała tutaj w przypadku Simonki i jej kurczaków. Cześć! Nie bójcie się. Jestem ciekaw, ile was tam jest kogutów, a ile kurek.
No nic, w takim razie wieczorne zamykanie kurczaków. Tutaj Simonka i Malwina mają zupełnie inne te swoje budki, ale zamykania na podobnej zasadzie. O, nie podłożyłaś dzioba? <laughs> Dobra, tutaj jest jeszcze taka szczelina, którą muszę zatykać, bo jak jej nie zatkam, to kurczaki wychodzą rano same na dwór, bez kwoki. A to jest dla nich, powiedziałbym, dość niebezpieczna sytuacja. Dlatego lepiej zabezpieczyć. Na razie, Stasiu, dobrej nocy. Stasiu tutaj stoi. Dzień i noc pilnuje chłopak.
Ja tutaj jestem, proszę pana, gospodarzem domu.
Sam się pisał na tą robotę. Jajka, tak, jeszcze jajka. Jeszcze jajka, bo jeszcze jajek dzisiaj nie wybierałem. Słuchajcie, jest tak gorąco, że człowiek naprawdę siedzi tylko i pije wodę. Kury również mają świeżą wodę nalaną. Ja przypominam i przypominał będę, żebyście nie zapominali nalewać wody swoim kurom. Pokaż no, pokaż no. Jakaś lipa. Już jest ciemno, tutaj ani jednego jajka. Ja myślę, że to przez upał. Zobaczymy w drugim kurniku, jak wygląda sytuacja. No tutaj coś jest. Tutaj są. Już mam raz, dwa, trzy. Tutaj nie ma nic. No i tam muszę wejść głębiej. Bolek, a co ty tutaj robisz? Oho, ho, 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 ile tutaj jajek. Zobaczcie. Ile? 4. Pyk, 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 pyk. Czyli dzisiaj 7. Nie za dużo. Nie za dużo. Wręcz powiedziałbym, że mało. Dni są coraz dłuższe, słuchajcie, i to jest dla mnie taka trochę zmyłka, bo coraz później zaczynam nagrywać te filmiki, a że jest godzina już, myślę, że koło 20, to kury zaczynają iść po prostu do kurnika, idą spać i ja zastaję puste wybiegi. Na wybiegach, na wybiegu w tej chwili jest jeszcze kogut. No nic, no.
Nie ma co nagrywać. Kury się pochowały. Tutaj koleżaneczki stoją, zobaczcie. Koleżaneczki, czyli Czarna i Krysia. A co wy dzisiaj będziecie tutaj nocować? Pukacie do drzwi, tak? Pukacie do drzwi i nikt wam nie otwiera. Koleżaneczki już znacie przecież, one zawsze razem chodzą. No nic. Nie ma za bardzo tutaj w kurnikach na wybiegach tematu. Więc pomyślałem sobie, że skorzystam z okazji, że kwiaty są w pełnym rozkwicie, więc nagram. Będzie przyjemnie oglądać zimą, kiedy tutaj nic nie będzie. Wybiegi będą puste, szare, pokryte śniegiem albo błotem pośniegowym, więc wtedy z przyjemnością popatrzymy sobie tak na piękne, kolorowe płatki kwiatów rozkwitających tutaj u mnie. Zobaczcie. No nic. Taka ciekawostka, że gdziebym nie popatrzył u innych, to liliowce już przekwitły, a u mnie dopiero będą kwitnąć. Ale zobaczcie, jak pięknie kwitnie jeżówka. Tak jest się czym zachwycać. Proszę bardzo. Proszę tutaj. Takie bogactwo kwiatów. Zaczyna kwitnąć katalpa. Będzie pięknie na biało. Zobaczcie, ma takie kiście. Stożkowate kwiaty. Właściwie stożkowate kiście kwiatów. Jeszcze kilka dni i będzie w pełnym rozkwicie. Czereśnia również, chociaż troszkę mi ją atakowały mszyce. No to zobaczcie, ile owoców. Floksy. Uwielbiam zapach floksa, bo jest taki słony. O, znalazłem sekator. Ciekawe, kto go tu zostawił. No, te też są ładne. Natomiast jeśli chodzi o wodę w oczku, słuchajcie, to naprawdę dzisiaj jest mega czysta. Mam mega czystą wodę w oczku i nie zawaham się jej pokazać. Może podejdę od tamtej strony.
O, nawet widać ryby. Ciekawe, czy uda mi się je sfilmować, bo jak ja z tej, to one z tamtej, jak ja z tamtej, to one z tej. No ale dajemy nura. Czysta woda, czysta, prawda? Na pewno się ze mną zgodzicie. A tutaj lawenda, pelargonie. A kto wie, jak nazywa się ta trawa? Przejdę się dookoła domu. Ja, słuchajcie, lubię sobie, tak jak już wspominałem wcześniej, lubię w okresie zimowym wrócić do takich filmików kręconych latem, kiedy wszystko jest w pełnym rozkwicie. Miło jest wtedy popatrzeć. Łatwiej jest czekać na wiosnę. A tutaj liliowce już kwitną. Lilie, lada chwila. O, zobaczcie, groszek. I to wszystko znowu jest zbyt gęste. Trzeba to znowu będzie dzielić. Trzeba to znowu będzie gdzieś wsadzać, kombinować, rozdzielać, tworzyć nowe rabaty z kwiatami. No ale cóż, taka kolej rzeczy. W sumie to i dobrze, że tych kwiatów jest więcej, a nie mniej. Którędy idziemy? Tutaj zrobię takie koło. Tutaj są lilie. No, jeszcze kilka dni i wszystkie będą w pełnym rozkwicie. Zobaczcie, jakie te są ciekawe.
No i takim oto sposobem zatoczyłem koło, pokazując Wam w dzisiejszym odcinku w większości pięknie kwitnące rośliny zamiast kur. Po prostu zbyt późno zacząłem, ale tutaj jeszcze zobaczcie. Wiecie, co to jest? To jest morwa. Ona ma tyle owocu i ten owoc jest tak pyszny i tak słodki, a ja nie mam z nim co robić. Tutaj na ziemi zobaczcie, ile tego leży. To opada całymi chmarami. Czasem rozkładam jakieś prześcieradło, zbierając, otrząsając. No ale nie jestem w stanie tego przerobić, więc sporo tego owocu spada. Tak to wygląda. Ciekawe, kto z Was zna smak morwy. Wielu osobom smak morwy kojarzy się z dzieciństwem. Mnie również. Jest to tak słodki owoc, jak mało który. A jako ciekawostkę powiem Wam, że każda część tego drzewa, no może nie każda, bo pień nie, ale owoce, liście, to wszystko jest bardzo zdrowe i nadaje się do spożycia. Owoce można suszyć, liście również można suszyć, robić z nich herbatkę. Jest bardzo zdrowa podobno, zwłaszcza dla cukrzyków. O. Tak więc tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. No mało było dzisiaj kur, ale co zrobić? Takie życie. W kolejnym odcinku postaram się, aby to była wcześniejsza pora, tak aby kury były jeszcze na wybiegu. Zobaczcie tutaj, jakie czereśnie. Przecież to wszystko trzeba zerwać. Tutaj się za chwilę pożegnamy. Idę jeszcze do Teresy. Teresa ze swoimi dziećmi też już w kurniku. O, widzicie je tam? Tak. Ja też już się z wami żegnam, bo jeszcze muszę zmontować ten odcinek. Więc dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów ciepłych i zimnych.
Mówię wam papa z zielonego wybiegu. Zobaczcie, jak się ładnie zregenerował. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.